I w tym czasie wysłannik Rothschildów, pan Parrish, finansuje Amerykanów w wojnie z Anglikami, których to Anglików wspiera również ta sama rodzina trzęsąca jednocześnie ich systemem bankowym. To Parrish był pierwszym wysłannikiem Rothschildów na Nową Ziemię. Działał tam prężnie, zdobywał kontakty, nawiązywał poważne znajomości i gromadził fortunę. Finansował wojnę Amerykanów z Anglią, skupował weksle i budował sieć powiązań. Przychodzi rok tysiąc osiemset piętnasty. Skarbiec Ameryki powojennej zawierusze pustoszeje. Długi rosną. Prezydentem jest James Madison, który kapituluje, przekonany o zbliżającej się wizji kryzysu. Wszystkie formy kontroli nad ludzką świadomością, jakie są w dyspozycji struktur bankowych, powinny zostać zniszczone. W przeciwnym razie ta kontrola zniszczy nas. Pisał Thomas Jefferson w liście do Jamesa Monroe'a, piątego prezydenta Stanów Zjednoczonych w tym samym roku.